Łapie od dołu.
Witam wszystkich serdecznie. No przede wszystkim muszę powiedzieć, że jestem niezmiernie szczęśliwy ze zwycięstwa, tak wysokiego zwycięstwa. Nie pamiętam, kiedy mój zespół wygrał 3-0 i uważam, że było to zwycięstwo jak najbardziej zasłużone, choć ten mecz mógł się inaczej potoczyć, bo Szczepaniak miał sytuację z bocznej strefy sam na sam i różnie ten mecz mógł dalej wyglądać. Na pewno też dopisało nam trochę szczęście właśnie i w tej ostatniej minucie pierwszej połowy, ale uważam, że zespół zagrał na dobrym poziomie. Chcieliśmy próbować grać w piłkę, próbowaliśmy grać w piłkę. Oczywiście grając i próbując grać w piłkę, narażamy się na straty i przede wszystkim tutaj muszę pochwalić zespół za organizację gry defensywnej po stracie, i bo naprawdę wyglądało to dobrze. Dużo zbieraliśmy tych drugich piłek, bo zespół Miedzi grał często dłuższym podaniem i to było najważniejsza rzecz, właśnie te drugie podanie trzeba było zebrać. Co jeszcze mnie cieszy? Cieszy mnie przede wszystkim to, że graliśmy praktycznie przez całe spotkanie wysokim pressingiem. Próbowaliśmy i zawodnicy ofensywni bardzo dużo pracy włożyli, a grając wysokim pressingiem, to i obrońcy przy dłuższym podaniu przeciwnika też musieli trochę tych przebieżek zrobić. Jestem tutaj drugi raz. W dwumeczu strzeliliśmy 7 bramek. Uważam, że mecz był dobry jak na poziom pierwszoligowy i jestem przekonany, że zespół Miedzi ma w swoich szeregach bardzo dobrych piłkarzy i z każdym meczem będzie punktował, bo jest to jeden z lepszych personalnie zespołów w pierwszej lidze. Nie mówię to z czystej kurtuazji, tylko są to piłkarze o bardzo wysokich umiejętnościach. Dziękuję.
Dziękujemy, trenerze, i szkoleniowiec gospodarzy, pan Janusz Kudyba.
<clears throat> Ja podsumuję mecz zdecydowanie krócej. Darek tu przeprowadził taką wnikliwą analizę. Gratulacje, Darek, wykorzystaliście nasze błędy. Powiem tak, graliśmy 11 sparingów i powiem szczerze, że w dzisiejszym meczu nie poznawałem zespołu Miedzi Legnica. Zastanawiam się, z czego to się wzięło. Muszę na spokojnie sobie usiąść i przeanalizować ten mecz na zapisie, bo przyjęliśmy taką taktykę. Widzieliśmy, podejrzewaliśmy, że zespół Dolcanu będzie wysoko podchodził, dlatego próbowaliśmy grać długim podaniem, tylko to zdecydowanie nam nie wychodziło. Jak już odbieraliśmy piłkę w środkowej strefie, to zagrywaliśmy tą piłkę po driblingu albo po trzech, czterech popchnięciach piłki, tak w cudzysłowie. Dlatego powiem szczerze, że na razie to jestem w lekkim szoku, bo układaliśmy pewne rzeczy pod styl zespołu. Wydawało się, że ten zespół ma styl. Graliśmy z czterema ekstraklasowymi zespołami i wyglądało to naprawdę dobrze, a dzisiaj wyglądało to tak, jakbyśmy, nie wiem, bierki rozpuścili na środku stołu i każdy poszedł w swoją stronę. No nie byliśmy źle zorganizowani. Ta bramka w 45 minucie Nie wiem, zbiła nas tak z pantałyku, a druga połowa to już była seria błędów i zdecydowanie uważam, no, za dużo błędów, zła organizacja i jeszcze raz powtarzam, nie poznawałem zespołu Miedzi Legnica, praktycznie 2 miesiące graliśmy, tak jak powiedziałem, 11 sparingów i wyglądało to zupełnie inaczej, a w inauguracji wiosny zagraliśmy tak samo jak do tej pory, tylko odwrotnie.